Cześć, jestem Kes4par. Dzisiaj wam pokażę, jak na Windowsie 7 Professional zainstalować Steama, pomimo tego, że wsparcie już jest zakończone. Żeby nie było, to jest pełnoprawny Windows 7 Professional. Tu macie całą speckę. Oczywiście mamy tu kartę graficzną dedykowaną. Tego wolałbym nie pokazywać. 4 GB RAMu, Intel Core Duo T7250. Bardzo fajny laptop. Aczkolwiek kartę graficzną mamy, już sprawdzam. Karta graficzna to karty graficzne ATI Mobility Radeon HD 3430. Więc to jest bardzo fajna karta. Minecraft działa, testowałem, wersja 1.19.4. 60 FPS w miarę. I pierwsze, co musimy zrobić, żeby Steama. Wchodzimy normalnie na oficjalną stronę Steam. Chwilę to potrwa, w moim przypadku. Dobra, i gdy nas załadowało do przeglądarki, po prostu musimy zaakceptować te ciasteczka i wpisujemy Steam. Naciskamy Enter. Oczywiście data się wywaliła. Dobra, data już ustawiona. Przechodzimy sobie na oficjalną stronę Steama. Install Steam. I pobieramy nośnik dany Steam. Normalnie pobieramy. To jest oficjalna strona Steama. Instalujemy go. Tu trzeba zawsze akceptować. I co ważne, odznaczamy uruchom Steam, bo to nam zepsuje instalator. Dobra.
Steam się pojawił na naszym pulpicie. Mam go, mogę go przemieszczać. Teraz przechodzimy w zakładkę, no w sensie nową zakładkę i musimy wpisać V E Vikex. Vikex. To się tak nazywa. I robimy spację i napisujemy GitHub. GitHub, bo musimy to pobrać z GitHuba. Nie wchodzimy w żadne release, Vikex, po prostu wchodzimy w i486 Vikex Windows 7 API Annotations. Wchodzimy w to i my się koncentrujemy na tym. Musimy zjechać na Released plus 6 Released, co zależy, jaką macie wersję tego. I jak mamy tutaj tu Access, to wybieramy Kex Setup Released 1.1.2. Naciskamy. Oczywiście Firefox może czasami nam zepsuć to, mówiąc, że to właśnie jest wirus. Ale trzeba nacisnąć, że to i tak jest dobry program. I tu jest zainstalowany, więc uruchamiamy go. Instalujemy. Przeglądarkę możemy zamknąć. Open Global Settings Advanced to jest bardzo ważne. A więc gdy to już mamy, tu klikamy OK. I teraz przechodzimy do Steama, naciskamy prawym przyciskiem myszy właściwości i element docelowy. Docelowy. Naciskamy spację, to jest ważne, spacja. Taki mały myślnik i wpisujemy z dużych TCP. I teraz tu nam się pojawiła zakładka Vikex. Enable VFX for this program i Report Defense Version Windows. Wybieramy 10, bo dziesiątka jest wsparcie. Naciskamy zastosuj. OK. Tu oczywiście są takie dziwne te. Tu nam się zapisało. Naciskamy OK. I żeby sprawdzić, czy to nam się zapisało, znowu robimy tu właściwości. Jeśli nie mamy TCP, no to źle zrobiliśmy. Ale mi się tutaj akurat nie zapisało. Więc trzeba zrobić OK. I Tu nam się chyba źle zainstalował Vikex, więc musimy go zainstalować od nowa. Więc znowu instalujemy Vikexa. Albo nie, bo musimy wejść w panel sterowania. Wchodzimy. Kategoria, odinstaluj program. I szukamy Vikex API tam bla bla bla, uninstall. Finish. I teraz to jak robiliśmy, instalowaliśmy ten program. Wchodzimy sobie tutaj w pobrane Vikex, <clears throat> uruchom i instalujemy, bo najwidoczniej coś mi się musiało zepsuć. I Open Vikex Global Settings. A i tu nam pokazuje, że tu right click on the exe file, the property dialog, tam bla bla bla. Open. To wyłączamy. Chyba włączamy, dobra, włączamy, włączamy, pamiętajcie. I tu włączamy ADD Context Menu. Zapomniałem o tym. Context menu. Apply. OK. I teraz możemy wejść w Steama. Właściwości. Tu mamy TCP, to nie ruszamy. I tutaj mamy Enable, naciskamy Report. Tu mamy Windowsa 10. OK. OK. I uruchamiamy normalnie Steama. Gdy nam już się pobiera aktualizacja Steama, od razu ostrzegam Was, jeśli wywala nam się to pobieranie, nie chce nam pobrać, no to sprawdźcie, czy macie aktywowaną wersję Windowsa, bo to zależy, bo możecie nie mieć ważnych aktualizacji, które są. Ja tu wyszukiwałem już, co widać po historii aktualizowania na przykład. Więc ja nie muszę tego aktualizować i czekamy, aż nam się zaktualizuje Steam. Słuchajcie, trochę się pomyliłem, musimy anulować naszą aktualizację naszego Steama, ponieważ jak mamy Vikex, to nie ma go w menu, a powinien być. Więc musimy go odinstalować i zainstalować z powrotem, ponieważ nie zaznaczyliśmy jednej opcji. Dlatego wchodzimy w panel sterowania.
Odinstaluj. Jeśli wam to przeszkadza, to przepraszam, ale przeoczyłem jedną opcję. Dobra, tu nam się to odinstalowało. Więc to instalujemy z powrotem. Tu się instaluje. I Open Vikex Global Settings. Finish. I tutaj robimy tak, jak robiliśmy, tylko tutaj trzeba zrobić, jak ma się Advanced Context Menu, to trzeba zrobić Normal Context Menu. I robimy Apply. I OK. A więc teraz ponownie wchodzimy do Steama. Jeśli to TCP nam się nie usunęło, to je zostawiamy. Wchodzimy w zakładkę Vikex i robimy to samo, co robiliśmy. Wybieramy tu Windows 10, zastosuj. OK. I teraz możemy wyszukać aktualizację. Jeśli chodzi o to, zapomniałem o jednej opcji. Trzeba tutaj to zrobić. Jak mamy to TCP, to usuwamy to. Robimy spację, myślnik i dopiero teraz piszemy TCP, ponieważ to nam się usunęło, a bynajmniej mi. I teraz tam Vikex, raport i w ogóle Windows 10 i nie naciskamy zastosuj, robimy OK. I teraz nam zajarzy dopiero. I teraz dopiero możemy to zainstalować. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, mi już się za chwileczkę już doinstaluję aktualizację. Także sobie tu poczekamy. <clears throat> Teraz mamy rozpakowywanie pakietu. Więc tu też trzeba chwilę poczekać. Dobra, mi już instaluje aktualizację. Ale przed tym trzeba było zrobić jedną ważną rzecz, bo ja już to testowałem i trzeba prawym przyciskiem myszy najechać na ikonę Steam. I jak mamy tu już to, to robimy, bo mi już się Steam uruchomił, więc otwórz lokalizację pliku, wchodzimy w Steam I wchodzimy w właściwości. I dopiero tutaj uruchamiamy Vikex i to, co powinno być. Tu Enable Report Windows 10. Naciskamy OK. I żeby nie było, ja się teraz zaloguję. Tylko muszę ticketa ściągnąć z aplikacji. Więc muszę. No, loguję się, już zaakceptowałem. Znowu trzeba? No, zatwierdziłem. Musi pomielić. Chwilę trzeba poczekać. No dobra, słuchajcie. Już tutaj zatwierdziło. O. No i wystarczy chwilę poczekać, w zależności od tego, jaki macie sprzęt. No i przez to macie pełnoprawnego Steama na Windowsie 7, pomimo tego, że wsparcie już dawno wygasło i nie ma tego obrzydliwego komunikatu, że Steam przestał działać na Windowsie 7, tam za 0 dni na przykład, bo były takie przykłady. I tu mamy normalnie gry, w które ja gram, tylko ostrzegam, nie wszystkie będą działały. Te gry, które obsługują tylko DirectXa 12, nie będą działały, ponieważ Windows 7 nie obsługuje DirectXa 12, maksymalnie 11, więc taki CS z Counter-Strike 2, który obsługuje DirectXa 9 chyba, na spokojnie będzie działał na takim złomku. No i żeby nie było, tu wszystko działa. To nie jest żadna maszyna wirtualna. To jest nadal ten sam komputer. Nadal. Myślę, żeby nie było. Piękny widok. A więc chciałbym Wam podziękować za 16 subów na kanale i do zobaczenia w następnym filmie.